Witam wszystkich. No, no cóż, dzisiaj uważamy, że na tą e, pierwszą połowę, e, połowę meczu nie przyjechaliśmy w bardzo, bardzo łatwy sposób. E, Traciliśmy piłki, e, bardzo słaby pressing e, i to nam właśnie wejście w meczu od samego początku było słabe. Ta bramka może na jeden zero jeszcze, jeszcze to, to wszystko pogorszyła. Dużo strat, dużo takich zwykłych, prostych błędów, które Wieczysty dało tą drugą bramkę też. I, i po tej drugiej połowie zagraliśmy w taki sposób, który chcemy grać. Ogólnie prowadzić grę, być agresywni do skoku, pressingu i, i też zagrażać bramki przeciwnika. Też ta czerwona kartka też nas uwarunkowała, po tym wynikiem to było ciężko. Próbowaliśmy zmiany, które wprowadziliśmy też były dobre. Chłopaki chcieli do końca powalczyć o tą jedną bramkę kontaktową, ale się nie udało, więc nie ma co tutaj za dużo też rozmawiać. Ta pierwsza połowa uwarunkowała wszystko. Nie możemy w taki sposób grać i, i mam pretensje do swoich zawodników, jeżeli chodzi o pierwszą połowę, to nie to, nad czym pracowaliśmy, to jest nie to, co my chcemy i w jaki sposób chcemy się po prostu prezentować, więc za trzy dni bardzo szybko jest mecz, więc to jest taki plus i, i, i żeby się rehabilitować i, i, i zagrać dobre spotkanie na, na swoim boisku.
Dziękuję bardzo. Czy jakieś pytania do trenera gości są od Państwa? Proszę bardzo.
Dobry wieczór, panie trenerze, Tomasz Grabek, Pierwsza Liga Rum. Ja chciałem zapytać na początek właśnie o to funkcjonowanie w obronie średniej. Mało było tych skoków pressingowych wysokich w tej pierwszej połowie.
Tak.
Czy to był taki plan na mecz, czy bardziej zdeterminowała to ta szybko stracona bramka?
Nie, myślę, że um, mieliśmy plan na, na ten mecz, żeby um, zamknąć przerzuty Wieczyste, które widzieliśmy, że gra przerzutami na, na, na szybkich skrzydłowych, ale to nie było tak, że po prostu chcieliśmy się wycofać. Mieliśmy takie momenty, jak już nasz numer dziesięć wyskakiwał na ten wahadłowy, miał iść za nimi, to, to nam trochę nie funkcjonowało w tej pierwszej połowie. Gierbowski, który nie jest to jego nominalna pozycja i, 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 i widać, że jeszcze ma trochę braki na tym, na tym, więc musimy nad tym popracować.
Chciałem jeszcze zapytać o tą czterdziestą drugą, czterdziestą trzecią minutę. Ten nieuznany gol e, dla Was, czy w jakiś sposób zechce się Pan odnieść do tej decyzji sędziego?
O, o, zapytam pana, jak pan myśli?
No to, to położenie rąk na Michale Pazdanie było bardzo delikatne w moim odczuciu z trybun. Wydaje mi się, że tutaj trochę kontrowersyjna sprawa.
No, jak się, jak się patrzy, zobaczy, jak się zobaczy na mecz, zobaczy na tą sytuację, no to ja zawsze zapytam, czy to tak była decyzja drugą stronę, zawsze. To, i, i jak się z, rozmawia z, z arbitrem, to też jest takie jakby, ja jestem spokojny, zazwyczaj nie tracę to, bo to nic nam nie da nerwowość i, i jakieś pretensje. My musimy się skupić na swoim tak naprawdę za pierwszą połowę, ale ta, ta bramka, no, też na początku start Michała Pazdana z, z wyprostowaną nogą i w ogóle też jest warunek, to jest taka żółta kartka, to też warunkuje zawodnika na, na dalsze spotkanie, zawsze a interwencja, ale widzę, że, że, że Michał ma po prostu nazwisko i to wystarczy, ale mówię, że to jest tylko i wyłącznie uważam, że zbyt delikatny faul i zbyt, zbyt e, e, po prostu lekki upadek, a po prostu upadek dla takiego a, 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 a twardego zawodnika, jak jest Michał, więc ale to nie ma co. My mieliśmy, mamy pretensje do siebie po tej pierwszej połowie duże, i więc e, pracować dalej i ten następny mecz wygrać.
Często pojawia się to pytanie o wspólną grę od pierwszej minuty Mario Losady i Kamila Odolaka. Ja chciałem zapytać trochę od innej strony. Na ile gra tych dwóch piłkarzy od pierwszej minuty utrudniłaby panu zarządzanie meczem w jego późniejszej fazie?
No, zgadza się, jeszcze nam ten e, e, po prostu napastnik e, brakuje, e, więc na tych, na ten moment nam te zmiany dawały e, po prostu owoców e, i musimy szukać też inne rozwiązania. E, napastnika chcieliśmy sprowadzić też, ale nie było chętnych i brać byle, byle co i byle kogo, kto nie chce u, u nas być, no to nie ma sensu, więc na pewno będziemy szukać te rozwiązania. Teraz mamy sporo meczów przed sobą, więc na pewno każdy z nich dostanie i czas grania, i, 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 i swoje okazje, więc muszą być gotowi i tyle. Bardzo dziękuję panu.
Po przegranej w Polonii Bytom, po dwóch tygodniach ciężkiej pracy, bo na tym się skupiliśmy. Dzisiaj zespół wyszedł tak jak na mecz po zwycięstwo i to było widać od początku. Bardzo się cieszę, że od początku zdominowali grę, bardzo dużo trzymali piłkę, dużo akcji. Yy, przeciwnik praktycznie do przerwy poza stałymi fragmentami gry nie miał nic do powiedzenia. Zresztą w drugiej połowie poza tam piętnastoma minutami po przerwie, gdzie troszeczkę środek zgubiliśmy w graniu, również tam wielkich sytuacji nie stworzył, ale trzeba przyznać, że te piłki za plecy i te wrzutki ze stałych fragmentów gry mieli bardzo groźne i musieliśmy się sporo napracować, żeby z tego to wybronić.
Jestem ogólnie z gry zadowolony, jestem bardzo zadowolony z nowych piłkarzy, z tego co pokazali. Wiadomo, że im jeszcze trzeba tych meczów, treningów, meczów, żeby dojść na sto procent do formy fizycznej, ale już jakościowo to widać, jak wyglądają wtedy, kiedy są świezi, bo to i to jest olbrzymia, olbrzymia jakość. Myślę, że bardzo, ale to bardzo nam pomogą. Mam pretensje jedynie i o tym będę w tygodniu z chłopcami rozmawiał, że no niestety no, my musimy strzelać bramki yy, ze sytuacji stuprocentowych. Do przerwy mieliśmy chyba jeszcze ze trzy sytuacje, z których powinna paść bramka. Po przerwie chyba ze dwie albo trzy. No po prostu to nie przystoi, takich sytuacji nie wykorzystywać. Wynik dwa zero to jest taki wynik, że jak przeciwnik strzeli na dwa jeden, no to poczuje, że ma szansę. Ty możesz się wtedy zgrać nerwowo i robi się mecz nieciekawy. Yy, sytuacje, które stwarzasz ładną grą, ciężką pracą, musisz wykorzystywać. I tu na pewno będziemy yy, o tym rozmawiać, no bo wiadomo, że pracować to nad tym się pracuje cały czas, to, to nie ma jak inaczej. Po prostu tylko troszkę więcej koncentracji pod bramką przeciwnika trzeba. Także ja wszystko z mojej strony.
Dziękuję bardzo. Pytanie do trenera. Proszę bardzo.
Dobry wieczór, trenerze. Tomasz Grabek, Pierwsza Liga R U M. Rzeczywiście bardzo dobra ta pierwsza połowa w wykonaniu pana zawodników, natomiast mam wrażenie, że w tej drugiej części meczu troszkę chcieliście przyjąć Stal na swoją, na swojej połowie i to troszkę wprowadziło niepokój w grze pana e, zawodników. Czy taki był plan na mecz, czy po prostu gdzieś tam ta bardzo dobra pierwsza połowa uśpiła ich czujność?
Nie, yy, przeciwnie, w przerwie rozmawialiśmy, żeby broń Boże nic nie zmieniać, a wciąż tak grać. Ja myślę, że tutaj trosze, trochę, yy, jak to się mówi, czy sił, no trochę tej yy, fizycznie już miał problem yy, Pusic, trochę mniej agresywny w graniu ofensywie, bo w defensywie bardzo dobrze grał, ale w ofensywie troszeczkę mniej Piazon. To, no ale to było wiadomo, że to są ludzie, którzy trochę mieli przerwę w grze, i, ale my nie mamy czasu, my musimy z nich korzystać i tych meczami plus treningi muszą dojść do stuprocentowej wydolności. I tutaj, tak jak powiedziałem wcześniej, trochę zgubiliśmy właśnie tą grę przez środek. To, co wychodziło pięknie do przerwy, po przerwie w te pierwsze piętnaście minut yy, zaczęły, zaczęliśmy gubić i za długo graliśmy dłuższymi piłkami, co potem traciliśmy je i tego szkoda było. Zrobił się, no, na pewno yy, tutaj zmiana yy, Łysego była tym podyktowana, że yy, tak jak mówiłem, Pusic trochę opadł z sił I y, zaczęli i przeciwnicy, i my za dużo tych długich piłek. I chciałem, żeby ten łysy był na tą drugą strąconą piłkę i to zdało egzamin. A zdało egzamin na pewno potem, jak już dostali, przeciwnik dostał czerwoną kartkę, no to już było trochę już po, po grze, o tak powiem, z ich strony. Tak, wiadomo, że próbowali pressing, nie można im tego odmówić. Próbowali wysoko, pomimo gry w przewadze naszej, próbowali wysoko iść pressingiem, no ale jednak taki zespół jak mój takiej przewagi no raczej nie zmarnuje, także tylko mówię, no szkoda tych sytuacji w drugiej połowie, bo to jest mecz, który powinniśmy wykorzystać.
Dzisiaj Miki Villar od pierwszej minuty na tej prawej stronie, Semedo powędrował na lewą.
Mhm.
Chciałem zapytać, z czego wynikało takie ustawienie zespołu od pierwszej minuty? Czy trochę było to spowodowane, spowodowane tym, że Miki właśnie lepiej funkcjonuje w tym pressingu?
Nie, Miki lepiej gra na prawej stronie. Miki, z tego co obserwowałem tego zawodnika jeszcze z wcześniejszych meczów, czy w Wiśle, czy w, w Jagiellonii, on na lewej stronie nie ma takiego tego wejścia do środka co Semedo. Stąd ta zmiana ich na strony. I powiem, że jeżeli chodzi o sam pressing dzisiaj, no to nie chcę skłamać, ale to Semedo miał dzisiaj ze sześć wysokich bardzo odbiorów, tych, jak to się mówi, przewidział niektóre piłki, które powinno, bardzo wysoko doskakiwał do Wlazły, który tam od nich rozgrywał, także pod tym względem wywiązał się w stu procentach. O to nam dzisiaj chodziło, żebyśmy tych stoperów, którzy, bo grają na trójkę Mielec, którzy wyprowadzają piłkę, natychmiast mieli pressing. To kosztuje dużo pracy, dużo wysiłku, ale to zdało dzisiaj egzamin, bo praktycznie tych odbiorów, przechwytów to mieliśmy, no nie chcę, niezmierzoną ilość. Także tutaj w pressingu bardzo dobrze dzisiaj grał i Semedo, i Villar tym swoim doświadczeniem bardzo ładnie ustawiał się w środku, blokował podania do środka, przez to przeciwnik nie mógł zmieniać stron i, i to nam zdało egzamin, także ja jestem z nich dwóch zadowolony, aczkolwiek i jeden, i drugi mieli po sytuacji stuprocentowej.
Artur Bogacki, Dziennik Polski, Gazeta Krakowska. Po tym poprzednim meczu z Polonią, który wam nie wyszedł, no teraz zagraliście no, o niebo lepiej wręcz. Co pan zrobił w ciągu tych, tych kilkunastu dni? Czy drużyna potrzebowała odpoczynku, no bo wiadomo, że mieliście takie przygotowania z marszu, czy coś innego zdecydowało inaczej?
Nie, kompletnie nie odpoczywaliśmy. Kompletnie. Chyba daliśmy jeden dzień, półtora dnia wolnego zawodnikom w ciągu tych dwóch tygodni. Pierwszy tydzień poświęciliśmy na dość ciężką pracę. Dużo trenowaliśmy, z dużym obciążeniem. W drugim tygodniu trochę mniej, już ze wskazaniem i spod pod przeciwnika. Wiele treningów, pod, yy, także już ten drugi tydzień to szykowaliśmy się pod ten dzisiejsze spotkanie. Także, a dlaczego tak? No tak jak wiecie Państwo, my mamy ciągle nowych zawodników, tak? I, a oni przychodzą do nas, teraz ci zawodnicy, co przyszli, gdzie grali ostatnie mecze w maju. Bardzo często nie mieli klubu, trenowali indywidualnie, także trzeba było ich po prostu, trzeba ich pomału doprowadzać, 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 tak żeby byli W stu procentach. No i, i, i temu poświęciliśmy te dwa tygodnie. Ja wiem, że mój zespół trochę może być psychicznie zmęczony tymi obciążeniami, ale jak widać mamy dość szeroką kadrę, można to y, zmieniać, także na pewno nie mogę im zarzucić tego, że są nieskoncentrowani, że nie chcą, pracują bardzo ciężko i, i z tego się należy cieszyć.
Patrząc na te niektóre akcje w pierwszej połowie, to wyglądało tak, jakby ci piłkarze grali ze sobą e, ci nowi nie, nie kilkanaście dni, a kilkanaście miesięcy. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze się rozumieli przed polem karnym.
Tak, tak, tak. To trzeba przyznać, że wyglądało to w pierwszej połowie tak jak, tak jak to miało wyglądać. Bardzo dużo wymian piłki, gry z pierwszej, z drugiej, yy, bez kontaktu, tak, rozprowadzenie, stwarzane sytuacje, także no, my chcemy tak grać, tak, i od razu wysoko presy, presować, tak żeby przeciwnika jedynie co musimy się zabezpieczyć przed kontratakiem, a jeżeli przeszedł do ataku pozycyjnego, również trochę wpuścić i znowu agresywnym pressingiem y, przejąć piłkę. I to będzie nasza gra z kimkolwiek i gdziekolwiek będziemy grali. Ja wiem, że mogą mecze nie wyjść, ktoś się czuje tak, ktoś się czuje tak, nie wykorzystasz sytuacji, gorsze samopoczucie, gorsze, no to, to jest różnie, to jest piłka nożna, na wynik się składa, wiele jest czynników i faktycznie w tej Polonii Bytom nam pod żadnym względem nie wyszedł mecz i pod względem fizycznym nie najlepiej wyglądaliśmy, i pod względem techniczno-taktycznym, błędy i w ustawieniu, no po prostu trafił się taki mecz, na pewno jakaś tam ta, ta sztuczna płyta plus ta pogoda nad tą sztuczną płytą. Nie ma co się tłumaczyć, bo przeciwnik miał tak samo, tak? Ale mówię, no trafił się taki no kryzysowy mecz i to jest, zdajemy sobie z tego sprawę, ja sobie zdaję z tego sprawę, że gdzieś musiał być błąd popełniony. Yy, albo no po prostu tak się, tak się stało. Każdy, to każdy zespół gdzieś ma jakiś kryzys, no my mieliśmy tam.
Ta najnowsza trójka Piazon, Pusić i Villar, to, to oni grają na mniej więcej ile procent swoich możliwości? Czy pan widzi jakieś rezerwy, że oni mogą dwa razy lepiej jeszcze grać?
To znaczy ja, ja myślę tak, jeżeli oni tak będą grali jak w pierwszej połowie, to są ogromne ich możliwości. Jeszcze Pusic jest zawodnikiem, który potrafi y, uderzyć. Y, dzisiaj mógł parę razy podjąć taką decyzję. Y, potrafi szukać tych prostopadłych, otwierających piłek. I to na pewno będzie, on będzie lepiej wyglądało, im dłużej będzie grał w zespole. Jedynie trzeba ich doprowadzić jeszcze do takiego stanu, żeby byli w stanie to grać przynajmniej przez siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt minut. Tak? I, i o to nam będzie chodziło, bo umiejętności i jakość tych zawodników kompletnie się nie boję, tylko wiadomo, jak się pracuje nad rzeczami fizycznymi, nieraz zawodnik traci na jakości, no bo te nogi są ci ciężkie, czy yy, obciążenia są zbyt duże, no nieraz musisz tak robić, no to wtedy będą wcześniej zmieniani, ale tak jak mówię, no musimy ich w ciągu, no my nie mamy czasu, także w ciągu, w ciągu z meczu na mecz musimy ich przygotowywać.
Ja może jeszcze jedno pytanie o Feiertaga. On dzisiaj bez gola, natomiast rzeczywiście wykonał tytaniczną pracę z przodu. Czy tym dzisiejszym meczem przybliżył się do stałego wywalczenia sobie tego wyjściowego składu?
A on nie strzelił bramki.
Strzelił gola.
Strzelił, przepraszam.
Strzelił, strzelił.
<laughs>
No także no, myślę, że udany występ pod każdym względem i pod względem y, zachowań w defensywie, i pod względem pracy, i pod względem właśnie tego zachowania w ofensywie. To jest zawodnik, który zawsze jest w polu karnym, to jest zawodnik, który potrafi utrzymać piłkę w polu karnym, bardzo agresywny, dochodzi atut gry y, głową, także dzisiaj pokazał, y, jak to się mówi, próbkę tych swoich umiejętności, y, co jest, co wskazuje trochę na niego. To jest zawodnik, który bardzo rzadko, kiedy jest piłka w bocznych sektorach czy w środku, bardzo rzadko opuszcza pole karne. On jest zawsze tam i zawsze szuka y, bramek. I to jest jego ogromna zaleta. Ściągając go właśnie na to liczyliśmy.